Lester. Korwa to ty jebany pierdolco jesteś, teraz cię wypatroszę. A bez i korwa nie. Daj mu spokój, było więziony przez nekrofilii. To było okropne, ale cudem się wydostałem. O nekrofilii było miło w porównaniu do tego, co ci zaraz zgotuję. Ale o co ci chodzi bez i do korwy nędzy? Ten pedał robił mnie na szaro z bagiennym zielem. Zaraz korwa, a miałeś na nie wyłączne zezwolenie? O co chodzi? Paragraf drugi kodeksu zielarskiego. Jeżeli kopiec nie podpisał umowy wyłącznościowej, producent ma prawo swój towar sprzedawać nie tylko dealerowi, ale także na własną rękę lub innym dealerom. A choj mnie to. Oj nie choj, za złamanie tego przepisu grozi kastracja. Aha, dobra Lester, to ci wybaczam. Choja, a nie wybaczam, zaraz zacznę domagać się w sądzie o odszkodowanie za straty moralne. Czy ty aby nie przesadzasz? A bo ja wiem. A choj, zapomnijmy o tym. Idę się przebrać. Jak to miło założyć znów zamszowy gajeranek, ale zaraz kto korwa leży w moim wyro. Gon korwa mać. O a, czego znowu? Chojo, co śpisz w moim wyro? Kona, a co nie mogę? Ano nie możesz, pajaco. Oj, nie wiedziałem, przyszedłem się napić trochę twojej luksusowej wodki i poszedłem spać. Że korwa co? Pyszna ta wodka była. Nie no korwa, zapierdolę cię. Dobra, odkopię ci ją, idź lepiej do pierdla, mamy zajebistego więźnia. Dobra, za pół godziny chcę widzieć nową luksusową.
Wow, Konagon się postarał o więźnia. O nie, tylko nie ty, błagam, odejdź, nie chcę umierać. Mnie bardziej obchodzi, jakim cudem przeżyłeś. Jakim? Banalnym, nie trafiłeś jak trzeba, to byłem tylko ranny. Noż kurwa, to teraz ci łeb otnę. Czekaj, czekaj. Za magów ognia wtedy to ja czekać nie będę. Błagam, musisz mnie wysłuchać. Nie może, pajaco, mam napięty harmonogram. Jesteś w niebezpieczeństwie. Ale, jak to? Słyszałem o tym, że teraz rządzisz kolonią, to wskoczyłem tutaj, by cię ostrzec. Ale przed czym? Przed opętaniem przez to przeklęte krzesło, na którym ja kiedyś siedziałem. Żal, teraz to dobrego kawała pościłeś. Ja nie żartuję. Krzesło? Weź kurwa do lekarza idź. Ale ja naprawdę mówię, w tym krześle jest zło, które opętuje stopniowo. Czekaj, nie no, ty zawsze pojebany byłeś. Teraz jestem sobą, bo od 20 lat, odkąd zacząłem rządzić kolonią, stałem się debilem, a wszystko przez to opętanie. Ta, to czemu ja nie jestem? A czy ty kiedykolwiek osiedziałeś na tym krześle dłużej niż godzinę? No nie. To masz wyjaśnienie. Kurwa, trzeba coś z tym zrobić, a wywalę je do rzeki. Tego krzesła się nie da wywalić. Dlaczego? Sam próbowałem je wymienić na nowe z Castoramy, ale kurwa za choja nie chciało się ruszyć. To idę do Xardasa, on to jest jak złota rączka. Xardas? Pozdrow go ode mnie. Pozdrowie, ale jeśli kłamiesz. Wiem, wiem, odetniesz mi łeb. A jednak masz trochę olejowe łbie. Cześć Xardas, nie uwierzysz, kogo mamy w pierdlo. Wiem, Gomeza. Czy cały zamek o tym wie? Nie, tylko nasza paczka. To zajebiście. Co to było? Co? O właśnie to. A Diego się bawi nagłośnieniem zamko. Czym? Był w Castoramie i kopił głośniki, porozpierdalał je po całym zamku i bawi się w DJ-a. Aha, słuchaj, Gomez mówił. O nawiedzonym krześle. Kurwa, co ty taki do przodu? Używam 50% mózgu, gdy cała ludzkość zaledwie 10. Aha, to chodźmy już. Zaczekaj Xardas, idę do tego debila. W porządku, czekam już przy krześle.
Diego, Diego. Korwa to na nic. Hej, czemu mozę wyłączyłeś? A to ty, Desi. Ta, korwa, co ty odpierdalasz za balety? Nie znasz się, to break dance? Nieważne, weź ścisz to albo w ogóle wyłącz. Oki. Dobra, to jak zaczynamy? Zaczynamy. No nie. O korwa, to jednak prawda była. To co teraz?